Nauczyciele i uczniowie. Pytanie. Skąd mogę wiedzieć, czy zmierzam we właściwym kierunku? Odpowiedź. Kierunek jest koncepcją z porządku linearnego. Prawdopodobnie pytasz o to, czy ścieżka, którą podążasz, jest właściwa i słuszna. Jest to ważne pytanie, które odzwierciedla pokorę wynikającą z uznania niezdolności ego, umysłu, do odróżnienia prawdy od fałszu. Możesz zweryfikować poziom świadomości każdej nauki lub każdego nauczyciela, dawnego czy obecnego, za pomocą kinezjologicznego testu mięśniowego. Możesz też sprawdzić, czy jest to ścieżka odpowiednia dla Ciebie w danym momencie. Pytanie. Dlaczego jest tak wiele różnych przedstawień Boga? Odpowiedź. One odzwierciedlają wyobrażenia i antropomorficzne projekcje ego. Z powodu swoich wrodzonych ograniczeń ego nie może poznać Boga empirycznie. Bóg jest absolutną subiektywnością, która leży u podstaw egzystencji i świadomości. Bóg jest poza czasem, miejscem i nie posiada ludzkich cech. W całej historii oświecone istoty w identyczny sposób opisywały ostateczną rzeczywistość. Jest tylko jedna, najwyższa rzeczywistość. Mitycznym bogom starożytnych kultur, podobnie jak półbogom i bóstwom, przypisywano władanie nad określonymi obszarami czy funkcjami. Na przykład byli bogowie płodności, natury albo zbiorów. W miejsce boskiej rzeczywistości wymyślane były pseudobóstwa z oczywistymi ograniczeniami, które z definicji nie pozwalają im być Bogiem Stwórcą. Skoro postaci Boga albo Boga nieprzejawionego nie da się w żaden sposób przedstawić, to ostateczne urzeczywistnienie jest radykalnie, całkowicie subiektywne i pozbawione wszelkiej treści. Niedopuszczalne jest przypisywanie absolutnej boskości nieskończonego Najwyższego istotom, które łudzą się, iż są bogami. Można więc powiedzieć, że fałszywe bóstwo jest istotą, która wyzbyła się prawdy w zamian za władzę, dumę i kontrolę nad innymi i popełniła lucyferyczny błąd, obwieszczając, że ego jest Bogiem. Megalomania. Podstawą tego błędu jest niechęć do odrzucenia zwierzchnictwa ego nad ja i powierzenia się boskiej wszystkości. To, co jest absolutną rzeczywistością, nie ma potrzeb, gdyż już jest wszystkim, co jest. Władza jest niepotrzebna, kiedy jesteśmy władzą samą w sobie.
Nieskończona władza nie musi niczego kontrolować. Analogicznie niebo nie potrzebuje chmur i ani ich nie tworzy, ani nie niszczy. One powstają w jego wszechogarniającej, bezgranicznej przestrzeni. Niebo nie zabija chmur, nie mści się na nich ani ich nie karze. Zapewnia wszystkim chmurom równość, jak również kontekst, w którym mogą się formować, co widoczne jest jako pojawienie się ich i znikanie. Pytanie. Opis Boga jako najwyższej istoty wydaje się niemal bezosobowy. Odpowiedź. Ego myśli kategoriami związków i dlatego związek dwóch odrębnych istot rozpatruje w kontekście. Dziecko w strukturze ego ma nadzieję, że Bóg będzie wyidealizowanym superrodzicem. Jednak to wyobrażenie ma swoją wadę, którą jest lęk przed niezadowoleniem rodzica. W odróżnieniu od sposobu postrzegania Boga przez ego, absolutna rzeczywistość jaźni jest manifestacją Boga jako samego sedna naszej egzystencji. Miłość obecności jest niezwykle osobista i doświadczana jako bezgraniczny spokój, bezgraniczne bezpieczeństwo i pewność wieczności. A zatem nie istnieje żaden jej wyimaginowany koniec, którego się obawiamy. Bóg obecności przepaja radością spełnienia. Miłość nie jest cechą Boga, lecz Jego samą esencją. Obecność nie ma poza tym innego wyrazu. Bóg jest rzeczywistością wszechogarniającą w nigdy nie kończącym się tu i teraz. Nie ma niczego innego, czego trzeba się bać lub którego zadowalać. Analogicznie, kiedy usunięte są chmury przekonań, ego, słońce nie bawi się już w chowanego. Odkrywamy, że słońce świeciło przez cały czas. Jego światło i ciepło promieniują, ponieważ taka jest wrodzona, zasadnicza esencja i cecha słońca. W odróżnieniu słońca Ziemi, boski statek słońca jest wieczny. Dla nieskończonego powstawanie i rozpadanie się wszechświatów nie ma znaczenia. To, co jest źródłem życia i wszechświata, nie podlega temu. Chwała Bogu nie wymaga niczego. Pytanie. Jakie jest antidotum na wątpienie? Odpowiedź. Cynizm, sceptycyzm, racjonalna ostrożność, negatywizm czy nawet niewiedza zaciemniają w nas boską świadomość. To, co jest powodem, dla którego powstają, często stanowi odpowiedź. Ego nie lubi, jak jego światopogląd jest poddawany w wątpliwość lub kwestionowany.
Z lęku chroni swój paradygmat rzeczywistości. Może czuć się zagrożone przez odmienną informację i zacząć się bronić, ponieważ zostało ukazane w złym świetle. Nie lubi też brać odpowiedzialności za swoje poglądy, ponieważ to dowodzi, że utrzymuje je z własnego wyboru. Przyczyną konfliktu może być religijna albo grupowa lojalność lub tradycje rodzinne czy etniczne, ale oddany duchowy poszukiwacz lojalny jest tylko wobec Boga. Z duchowego punktu widzenia wątpienie też może być ważnym sygnałem, że znajdujemy się w niewłaściwym miejscu. Kiedy naiwność przemienia się w duchową dojrzałość, świadomość może wysłać sygnał ostrzegawczy. Jeśli masz wątpliwości, zawsze się zatrzymaj. Możemy też przerosnąć obecną grupę albo naukę. Wtedy jest pora, żeby ruszyć dalej. Wątpienie może wynikać z lęku przed utratą dotychczasowej tożsamości albo przekonań, które sobie cenimy. Żeby usunąć wątpliwości, wystarczy określić swoje motywacje i zweryfikować je za pomocą kinezjologicznego testu mięśniowego. Test mięśniowy ze swoimi prostymi odpowiedziami tak i nie jest szybki i precyzyjny do tego stopnia, że na jego wiarygodność jedynie wpływa to, czy pytający przestrzega podstawowych zasad, wliczając w to starannie sformułowanie wypowiedzi. Zmiana choćby jednego słowa, ponieważ wydaje się nieistotne, może dać inną odpowiedź. Dlatego wskazane jest zadawanie serii pytań i weryfikowanie ich. Jeśli pojawi się pozorna rozbieżność, stawianie dalszych pytań ujawni źródło błędu. Skutkiem niedbale sformułowanych pytań mogą być błędne odpowiedzi. Na przykład poziom świadomości Carla Junga w ciągu lat wielokrotnie kalibrowany był na mniej więcej 520. Pytający powiedział: Carl Jung jest ponad 500, ale odpowiedź brzmiała nie. Kiedy pytanie zostało zmienione na Carl Jung był ponad 500, odpowiedź brzmiała tak. Odpowiedzią na Jung jest ponad 500 było nie, ponieważ on nie żyje. Aby zweryfikować wartość nauczyciela albo ścieżki duchowej, najważniejszym i decydującym ustaleniem jest to, czy kalibrują ponad poziom świadomości 200. Każdy poziom ma swoich właściwych nauczycieli i odpowiednie nauki. Nauka na poziomie 300 wspiera dobre chęci i entuzjastyczne korzystanie z osobistej mocy. Czasami entuzjastyczna i zaangażowana grupa może być bardziej pomocna niż czytanie bardziej zaawansowanych tekstów. Jeśli między naszym poziomem a poziomem nauczyciela jest zbyt wielka różnica, duża ilość użytecznej informacji może przepaść albo nie zostanie przyswojona.
Oświecony mędrzec może znajdować się na bardzo wysokim poziomie świadomości, a mimo to nie być w stanie nauczać. Tak samo jak bycie znakomitym pianistą nie czyni z kogoś znakomitego nauczyciela gry na pianinie. Nauczanie wymaga innych umiejętności niż wirtuozeria. Doskonały nauczyciel będzie potrafił cierpliwie objaśniać prawdy z różnych poziomów, rozpatrując je w szerszym kontekście w taki sposób, że staną się oczywiste. Ta zdolność oznacza, że zna on wszystkie poziomy świadomości i problemy, jakie powstają na każdym z nich. Ponadto nauczyciel będzie pomocny przy rozwiązywaniu dualizmów i aksjomatów ego specyficznych dla każdego z poziomów, objawiających się jako pary przeciwieństw do przekroczenia u progu każdego poziomu. Wiedza nauczyciela musi pochodzić wyłącznie z wewnętrznego objawienia prawdy, które towarzyszy oświeceniu i jest jego cechą rozpoznawczą. W rezultacie daje to nieomylną pewność i wrodzony autorytet, które brać się mogą jedynie z dostępu do prawdy absolutnej. Prawdziwy nauczyciel wyjaśnia to, co poznane, włączone w zawiłości życia rodzinnego i społecznego w skomplikowanej cywilizacji z jej własnymi programami, które rozwijały się przez całą historię. Kiedy patrzymy na całość tego, co rozumiemy przez bycie człowiekiem, możemy wzbudzić w sobie współczucie nie tylko dla społeczeństwa jako całości, ale też dla tworzących je jednostek. Człowiek skonfrontowany jest nie tylko z ogromną złożonością, ale też jego świadomość poddawana jest wpływom wszechobecnych, niewidzialnych pól energii, z których nie zdaje sobie sprawy. W tej skomplikowanej sytuacji człowiek teraz musi sobie radzić, żeby przeżyć i uczyć się złożonych umiejętności na wielu poziomach. Zdaje sobie również sprawę, że jeden poważny błąd może doprowadzić do katastrofy w jego życiu lub nawet do fizycznej śmierci. Musi iść przez pole minowe ludzkiej egzystencji, czy chce tego, czy nie. Oprócz tych warunków trzeba także rozwinąć wiodące poczucie siebie i swojej tożsamości. Ukształtowany obraz własnej osoby ma podstawowe znaczenie przy podejmowaniu wszelkich decyzji. Następnie to ja łączy wszystkie cele i ideały i integruje je z moralnym pozycjonowaniem. Aspekt owego ja oddziela się bezwiednie i staje się wewnętrznym wrogiem, prześladowcą, napastnikiem oraz autorem poczucia winy, żalu, lęku i bezlitosnym własnym sędzią.
Nawet najnowocześniejszy komputer zawieszałby się i nie sprostał zadaniu bycia odpowiednikiem jednego człowieka. Trafność tego spostrzeżenia potwierdza jaskrawy fakt, że istota ludzka musi zmagać się nie tylko z danymi, których jest świadoma, które można wprowadzić do komputera, ale musi też radzić sobie z danymi i polami energii, których nie pojmuje i nie jest świadoma, a także z nieznanymi indywidualnymi lub grupowymi tendencjami karmicznymi. Żaden komputer nie analizuje dobrze, gdy brak ogromnej części najważniejszych danych. W efekcie człowiek ma wielkie zadanie do wykonania. Jednak napotka tutaj na kolejne ograniczenie, którym jest struktura i działanie ludzkiego mózgu z wbudowanymi w niego układami nagrody i przyjemności i jego naiwnym, dającym się łatwo programować softwarem. Próbując poradzić sobie ze złożonością danych, umysł idzie na skróty, łącząc dane w klastry i logiczne algorytmy. Dlatego, że musi być w stanie natychmiast określić wszystkie dane wchodzące do systemu, czy są odmienne, czy podobne do wszystkich innych danych. W dodatku cała ta niewiarygodna złożoność jest nie tylko rozpatrywana przez umysł i jego oprogramowanie, ale jest też doświadczana. Mało jest czasu na analizowanie doświadczenia, ponieważ z każdą chwilą, gdy się pojawia, jest już znanym faktem i włączane jest do pakietu, który umysł automatycznie redaguje i archiwizuje w banku danych pamięci. Dane są archiwizowane nie tylko zgodnie z formą, ale też według subtelnej gradacji i emocji, która w istotny sposób określa, gdzie informacja będzie zgromadzona. Część jest dostępna, ale znaczna porcja zostaje zakopana i nie da się ich świadomie sobie przypomnieć. Na przykład niektóre dane są zgromadzone w folderze bolesne, nie przypominaj sobie. Jednak niektóre niedostępne, teraz bezpowrotnie utracone dane, sprawiające cierpienie, zgromadzone są jako potencjalna amunicja do ataku na siebie samego i bolesnej samoudręki, powodowanych przez poczucie winy, wyrzuty sumienia czy nawet skłonności samobójcze. Każde zdarzenie może wyzwolić odruch ataku na siebie samego i skłonić nas do karania siebie. Jednym z mechanizmów obronnych stosowanych przez ego jest wypieranie bolesnych danych i projektowanie ich na świat i innych. Wówczas świat zaludnia się znienawidzonymi wrogami, którzy w rzeczywistości pochodzą z wnętrza, a ego obawia się teraz ataku z zewnątrz zamiast ze środka.
Paranoja jest towarzyszem ego. Jeśli wszechstronnie podsumujemy sytuację człowieka, oczywiste staje się, że w oparciu o jego ograniczone możliwości i przetrwanie, szczęście i sukces nie są pewne. Ogromna ilość ludzi nie zapewnia sobie nawet przetrwania, a miliony giną w różnego rodzaju pułapkach i katastrofach. Nawet jeśli nie są to przyczyny osobiste, możemy dać się uwikłać w egotyczne problemy społeczeństwa, które przejawiają się jako wojna, epidemia, głód albo wypadki. Pytanie. Jeśli nawet jeden błąd może być zgubny, to jak w takich okolicznościach można przetrwać? Odpowiedź. Bez niczyjej pomocy indywidualne ja nie może naprawdę przetrwać, a tym bardziej prosperować w takim wewnętrznie i zewnętrznie skomplikowanym środowisku. To, co zostało opisane, w rzeczywistości jest światem formy, ale człowiek jest czymś więcej niż bezbronne ego, ponieważ życie wspierane jest przez moc nielinearnego wymiaru ducha. To nadrzędne przewodnictwo ducha umożliwia przetrwanie, mimo twierdzeń ego, że jest inaczej. Duch jest jak odśrodkowy regulator na silniku parowym, bez którego silnik wirowałby aż do samozniszczenia. Duch w formie świadomości z chwili na chwilę integruje całą masę danych, generując nieprzerwane subiektywne doświadczanie życia. To kompensuje poważne upośledzenie ego, którym jest niezdolność do odróżnienia prawdy od fałszu.